Du stehst heute in deinem Leben da, wo deine Gedanken in der Vergangenheit waren.
Dzisiaj jesteś w swoim życiu tam, gdzie były twoje myśli w przeszłości.
Deine vergangenen Gedanken erkennst du an den Ergebnissen in deinem Leben heute.
Twoje przeszłe myśli rozpoznasz po wynikach w swoim dzisiejszym życiu.
Schau die Ergebnisse in deinem Leben an und du weißt, wie du in der Vergangenheit gedacht hast.
Spójrz na wyniki w swoim życiu, a dowiesz się, jak myślałeś w przeszłości.
Sieh also zu, dass deine Gedanken ab heute da sind, wo du in Zukunft sein möchtest.
Zadbaj więc o to, aby od dzisiaj twoje myśli były tam, gdzie chcesz być w przyszłości.
Ich möchte dir eine bildliche Metapher für diese 5 Schritte geben.
Chciałbym podać obrazową metaforę tych 5 kroków.
Das ist dein Gehirn.
Oto twój mózg. Twój mózg działa jak szklanka.
Dein Gehirn funktioniert wie ein Glas. Es nimmt alle Gedanken auf, die du da regelmäßig reinschüttest.
Przyjmuje wszystkie myśli, które regularnie do niego wrzucasz.
Positive Gedanken genauso wie negative Gedanken, positive Bilder genauso wie negative Bilder, weil dein Gehirn, vor allem dein Unterbewusstsein, kann nicht unterscheiden zwischen dem, was dir gut tut und was dir nicht gut tut, zwischen dem, was real ist und was nicht real ist.
Pozytywne myśli, tak samo jak i negatywne, pozytywne obrazy, negatywne, ponieważ twój mózg, a przede wszystkim twoja podświadomość, potrafi odróżnić to, co jest dla ciebie dobre, od tego, co jest dla ciebie złe, to, co jest rzeczywiste, od tego, co nierealne.
Dein Unterbewusstsein muss alles an Gedanken aufnehmen, was du da regelmäßig immer reingibst.
Twoja podświadomość musi przyjmować wszystkie myśli, które regularnie do niej wrzucasz.
Das ist das, was die meisten Menschen tagtäglich an Gedanken in ihren Kopf schütten.
To właśnie większość ludzi codziennie wrzuca do swojej głowy.
Dreckige, schwarze Brühe.
Brudną, czarną papkę.
Metaphorisch gesprochen, negative, pessimistische, sorgenvolle, ängstliche Gedanken.
Metaforycznie ujmując, negatywne, pesymistyczne, pełne zmartwień i lęku myśli.
Das beginnt bei den meisten Menschen damit, dass sie ein negatives Selbstbild haben und sich den ganzen Tag in ihren Gedanken so Dinge einreden und das hörst nur du, weil du sprichst mit dir selber den ganzen Tag hier, den ganzen Tag sich so Dinge einreden wie: Ich kann das nicht,
U większości ludzi zaczyna się to od negatywnego obrazu siebie i wmawiania sobie przez cały dzień takich rzeczy, które słyszysz tylko ty, ponieważ mówisz do siebie przez cały dzień, wmawiając sobie takie rzeczy jak nie potrafię tego zrobić, nie jestem wystarczająco dobry, nie jestem tego wart, nie zasługuję na sukces, moi rodzice źle mnie wychowali.
ich bin nicht gut genug, ich bin es nicht wert,
Nigdy nie będę szczęśliwy.
ich verdiene keinen Erfolg,
I tym negatywnym sposobem myślenia,
meine Eltern haben mich nicht richtig erzogen, ich werde nie glücklich sein.
świadomie i
Und mit dieser negativen Denkweise versauen sie den ganzen Tag bewusst und unbewusst ihren eigenen Geist.
nieświadomie psują sobie cały dzień.
Es geht weiter damit, wenn ein Mensch so negativ denkt über Jahre oder Jahrzehnte, dann holt er sich meistens seine tägliche Bildung aus der Bild-Zeitung
Idąc dalej, jeśli człowiek myśli tak negatywnie przez lata lub dziesięciolecia, to zazwyczaj czerpie swoją codzienną wiedzę z Bilda lub kanału RTL 2.
und RTL 2. Frauentausch.
Wymiana żon.
Der Vollidiot ist nicht in der Sendung. Wir verstehen uns, oder?
Rozumiemy się?
Geht weiter damit, dass solch negativ denkende Menschen meistens Zeit mit anderen negativ denkenden Menschen verbringen.
Ludzie o negatywnym nastawieniu spędzają zazwyczaj czas z innymi ludźmi o negatywnym nastawieniu.
Das nennen wir dann zum Beispiel Stammtisch oder Kaffeekränzchen.
Nazywamy to na przykład spotkaniami przy piwie, pogaduszkami przy kawie.
Ach übrigens, falls du dich jetzt angesprochen fühlst, bist du auch gemeint.
Przy okazji, jeśli czujesz się teraz adresatem tych słów, to mam ciebie również na myśli.
Und wenn ein Mensch dann so 10, 20 Jahre so negativ gedacht hat und dann möchtest du ihn motivieren und dann fragst du ihn zum Beispiel, was sind denn deine großen Ziele, Träume und Visionen?
A jeśli ktoś przez 10-20 lat myślał tak negatywnie, a ty go motywujesz i pytasz na przykład, jakie są twoje wielkie cele, marzenia, wizje, co sprawia, że twoje życie jest warte życia?
Was macht denn dein Leben lebenswert? Wenn du das fragst, verspreche ich dir, schaust du meistens direkt durch die Augen auf die Hirnhinterplatte und siehst so eine leere Frage wie, wie?
Jeśli zadasz to pytanie, obiecuję ci, że najczęściej spojrzysz prosto w oczy i zobaczysz pustkę.
Große Ziele, Träume und Visionen.
Na przykład, co takiego?
Wir haben doch Inflation, die Welt wird immer schlechter, alles wird immer gefährlicher und irgendwann hast du ein Glas mit dreckigem, schwarzen Wasser, einen Kopf voller negativer, pessimistischer, sorgenvoller, ängstlicher Gedanken.
Wielkie cele, marzenia, wizje? Mamy inflację, świat jest coraz gorszy, wszystko staje się bardziej niebezpieczne i w końcu masz szklankę brudnej, czarnej wody, głowę pełną negatywnych, pesymistycznych i pełnych zmartwień i strachu myśli.
Und dafür habe ich eine Übung für dich, die dich innerhalb von einer Minute transformieren kann, wenn du dich voll auf sie einlässt und sie auch machst.
I mam dla ciebie ćwiczenie, które może cię zmienić w ciągu jednej minuty, jeśli w pełni się w nie zaangażujesz i je wykonasz. Ćwiczenie polega na przyjęciu pozycji zwycięzcy.
Die Übung ist, du gehst in die Gewinnerpose. Sei bitte so lieb, steh bitte einmal auf vor dem Bildschirm, wo du mich gerade siehst.
Bądź tak uprzejmy i wstań proszę teraz przed ekranem, na którym mnie widzisz.
Und die Gewinnerpose ist folgende Pose.
Pozycja zwycięzcy wygląda tak.
Du stehst und du nimmst deine Arme, offene Hände, einmal so hoch wie möglich und machst dich einmal so groß, wie du kannst.
Stoisz, podnosisz ramiona, otwarte dłonie, tak wysoko jak tylko się da i robisz się tak duży, jak to tylko możliwe.
Dein Oberkörper ist aufgerichtet, Brust raus, Wirbelsäule gerade, der Kopf ist gerade und du gehst die Haltung.
Twój tułów jest wyprostowany, pierś do przodu, kręgosłup prosty, głowa prosto. Przyjmujesz tę postawę, nie byle jak, ale pokazujesz się w pełni.
Und die Arme nicht so, sondern du zeigst dich richtig. Die Übung ist, gehe jetzt eine Minute vor deine Tür, auf den Balkon oder in den Garten und gehe eine Minute in diese Haltung und bist wahrscheinlich heute.
Ćwiczenie? Idź teraz na minutę przed drzwi, na balkon albo do ogrodu i przez minutę trwaj w tej pozycji. I teraz najpewniej pojawia się strach, ale w działaniu strach znika, a ze strachu rodzi się pewność siebie.
Doch im Machen verschwindet die Angst und aus der Angst wird Selbstvertrauen. Immer wenn du durch eine Angst durchgehst, hast du sofort Selbstvertrauen und das gibt dir Mut für neue Dinge.
Zawsze, kiedy przejdziesz przez strach, zyskujesz natychmiast pewność siebie i to daje ci odwagę na nowe rzeczy.
Und die Erfahrung wird sein, dass du Angst sich transformiert innerhalb von einer Minute.
Zauważ, jak strach przemienia cię w ciągu jednej minuty. To dobra w naszym związku, nie potrafię wyrazić swojej kobiecości, swojej kobiecej natury, animy i nie potrafię pozwolić mojemu mężowi być mężczyzną.
Ich komme nicht in meine Weiblichkeit, in meine feminine Art, in meine Anima und kann meinen Mann Mann sein lassen.
5 osób.
5 Menschen, alle die Überzeugung, ich bin nicht gut genug.
Wszystkie przekonane, że nie są wystarczająco dobre. Wszyscy z innym uzasadnieniem, dlaczego tak jest.
Alle mit einer anderen Begründung, warum sie das nicht sind.
Ale wszystkie 5 łączy jedno.
Doch alle 5 haben eins gemeinsam. Ich bin nicht gut genug ist meistens eine Geschichte aus der Kindheit, aus der Jugendzeit oder aus unserem frühen, frühen Erwachsenenalter, in der wir uns selbst als Opfer sehen.
Nie jestem wystarczająco dobry to zazwyczaj historia z dzieciństwa, młodości lub z wczesnej dorosłości, w której postrzegamy siebie jako ofiary.
Und diese Geschichte auf unbewusster Ebene begleitet uns bis heute.
Ta historia towarzyszy nam na poziomie podświadomości do dziś.
Und wenn du jetzt so eine Geschichte in dir trägst, so einen negativen Glaubenssatz, und hier ist deine Vision, deine größten Träume, Ziele und Visionen, und du hast alles in dir, was du brauchst, um das zu erreichen, zu verwirklichen.
A jeśli nosisz w sobie taką historię, takie negatywne przekonanie, a tutaj jest twoja wizja, twoje największe marzenia, cele i wizje i masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by osiągnąć to, zrealizować, ale teraz pojawia się takie przekonanie, że nie jesteś wystarczająco dobry, które ciągnie cię dokładnie w przeciwnym kierunku i widzisz to tutaj.
Doch jetzt kommt hier so ein Glaubenssatz wie, ich bin nicht gut genug, zieht er dich genau in die entgegengesetzte Richtung. Und du siehst das hier, oh, du bist so immer im Konflikt, du kommst nie entschlossen ins Handeln. Und es geht darum, diese Überzeugung so zu verändern, dass sie dich unterstützt auf dem Weg in deine ideale Zukunft.
Jesteś ciągle w konflikcie, nigdy nie podejmujesz zdecydowanych działań. Chodzi o to, aby zmienić to przekonanie tak, aby wspierało cię na drodze do idealnej przyszłości.
Wie machst du das? Wenn du ab
A
jetzt mit der tiefen Gewissheit, ich bin gut genug, deine Ziele, Träume und Visionen verfolgst?
co by było, gdybyś od teraz z głęboką pewnością, że jesteś wystarczająco dobry, realizował cele, marzenia i wizje?
Was wäre,
Co by było, gdybyś od teraz zawsze wierzył w siebie z tym przekonaniem?
wenn du ab jetzt mit dieser Überzeugung immer an dich glauben würdest? Was wäre, wenn diese unbewusste Gewissheit, ich bin gut genug, dafür sorgt, dass du dich von nichts mehr aufhalten lässt?
Co by było, gdyby ta nieświadoma pewność, że jesteś wystarczająco dobry, sprawiła, że nic nie mogłoby cię powstrzymać?
Du bist genug, du bist gut genug, du bist gut genug dafür, du bist gut genug
Jesteś wystarczający, wystarczająco dobry, aby to osiągnąć. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji.